Cześć! Witajcie na kanale Tylko Czytam. Ja mam na imię Monika i dzisiaj zabiorę Was do starożytnego Egiptu. Wydawnictwo Poznańskie wydaje taką serię sześciu książek, z których każde dwie poświęcone są innej kulturze starożytnej. Są to książki dotyczące Egiptu, Rzymu i Grecji. I dzisiaj porozmawiamy o drugiej książce dotyczącej starożytnego Egiptu, książce pani Charlotte Booth Jak przeżyć w starożytnym Egipcie. Zacznę od tego, że opiekę merytoryczną objął tą książkę doktor Filip Taterka, który jest znanym egiptologiem. Ja mam jego dwie książki, które Wam tutaj szybciutko pokażę. Opowieści znad Nilu, opowiadania egipskie z okresu średniego państwa. I to są nowe tłumaczenia tekstów stworzonych w pierwszej połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą, z okresu średniego państwa. A druga książka pana Filipa Taterki to jest książka dotycząca krainy Punt. I to jest taka kraina, której do dzisiaj nie udało się do końca zidentyfikować i nie wiemy, gdzie ona leżała. Na pewno na południu od, w Afryce, na południu Egiptu. Wiemy tylko, kiedy były wyprawy, po co Egipcjanie tam jeździli i co przywozili z tej krainy. Oczywiście zwierzęta, przyprawy, roślinność. Także to była taka kraina, która mocno wzbogacała Egipt. Wydawnictwo Poznańskie wydało książkę Jak przeżyć w starożytnym Egipcie. Książkę, na którą ja bardzo długo czekałam, ponieważ to jest książka, która podchodzi do historii kultury Egiptu w sposób niekonwencjonalny. Co tutaj mam na myśli? Że bardzo rzadko w ogóle na rynku pojawiają się książki o Egipcie, więc każda jest przeze mnie mocno wyczekiwana i większa część tych książek dotyczy jednak dziejów i historii. Opowiada o faraonach, opowiada o ich bitwach. Inna część książek wydawanych w Polsce to są książki dotyczące egiptomanii, czyli kto odkrywał Egipt, jakie skarby i, i, i co się na te skarby składało. Tutaj mam na myśli głównie książki o na przykład o odkryciu grobowca Tutanchamona. Natomiast ta książeczka, i dosłownie książeczka, ponieważ ona ma dwieście stron, Pokazuje nam Egipt trochę z innej strony. Jaka jest konwencja? Autorka wymyśliła, że jesteśmy przybyszem z innego kraju. Przyjeżdżamy do, do Egiptu w czasach panowania faraona Amenhotepa trzeciego. Można powiedzieć, że to jest złoty wiek Egiptu. Panowanie Amenhotepa trzeciego przypada na lata tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć i tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć przed naszą erą. Amenhotep trzeci był ojcem faraona Echnatona, czyli tego faraona heretyka, który już w nowszych książkach i w nowszej nomenklaturze jest decyzją egiptologów nazwany Achenaton. I ten faraon Amenhotep jest faraonem, jest przedstawicielem tak zwanej osiemnastej dynastii, do której też zaliczamy później panującego faraona Tutanchamona, i który bardzo wiele osób nazywa Tutenchamonem, a on jest Tutanchamon, gdzie tam w środku tego imienia jest słowo Anch, co też może nie dla wszystkich jest takie oczywiste. I to taka dygresja moja, żeby zwrócić też Waszą uwagę na, na wymowę imienia tego najsłynniejszego faraona. Tak jak już wspomniałam, przybysz przyjeżdża do Egiptu i czego się dowiaduje? Przeczytam Wam nazwy rozdziałów, które w tej książce są opisane w bardziej czy bardzo szczegółowy sposób. Wprowadzenie do Twojego nowego domu. Na początku może jeszcze powiem, że są informacje, co powinieneś wiedzieć i historia Egiptu w bardzo takiej pigułkowej, skondensowanej formie, co przypomina mi taki przewodnik, bo czasami jadąc do innego kraju też sięgamy po informacje w formie takiego przewodnika, żeby się dowiedzieć właśnie czegoś więcej. I tutaj autorka tak sobie to wymyśliła i tak tą książkę jakby poprowadziła w, w ten sposób, że w zasadzie można powiedzieć, że jest to taki przewodnik po starożytnym Egipcie. No i po tych dwóch pierwszych rozdziałach, gdzie dowiadujemy się takich mocno mm, informacji ogólnych, przechodzimy do y, jedzenie i diety, znalezienie pracy, wierzenia i rytuały, dbanie o zdrowie, moda i styl, spędzanie wolnego czasu w stolicy, przestrzeganie praw mat i zakupy.
Książka jest wzbogacona ilustracjami, wzbogacona jest właśnie zdjęciami, które ubolewam, że są czarno-białe, bo w książce tej poprzedniej, wydane przez wydawnictwo poznańskie pana Andrzeja Ćwieka, hieroglify, którą tutaj Wam u góry prezentuję, fotografie są kolorowe, więc fajnie byłoby też popatrzeć na te zdjęcia w kolorze, tym bardziej, że niektóre są naprawdę, aż się prosi, żeby zobaczyć, jak ta stela piękna wyglądała w kolorze. Rozdziały są krótkie, czyli mają po pół strony, po dwie strony, także konwencja tej książki jest taka mocno poradnikowo-przewodnikowa. Są też takie dodatkowe informacje w ramkach, które odnosz-, przenoszą nas w czasie, ponieważ, tak jak już Wam mówiłam, pani Charlotte Butt, która jest też egiptolożką, wymyśliła sobie, że przeprowadzi nas w konkret-, przez Egipt w konkretnym miejscu w czasie. Ale jak wiemy, Egipt, egipska historia trwała kilka tysięcy lat i nie wszystkie ciekawe informacje wydarzyły się właśnie w czasach panowania Amenhotepa trzeciego. Dlatego też o pewnych rzeczach trzeba było dopowiedzieć, tak jakby ekstra, takim głosem narratora. Tak jak już Wam mówiłam, książka jest poukładana w krótkie rozdziały, co powoduje, że ona się bardzo dobrze czyta. Chociaż dla mnie momentami tych informacji było zbyt dużo i były one tak mocno skondensowane, że musiałam po prostu odłożyć tą książkę, żeby pewne rzeczy sobie po prostu poukładać, przemyśleć i wrócić do niej za jakiś czas. Ale zaletą jej jest to, że ona jest właśnie napisana w taki bardzo lekki sposób, jest dobrze napisana, przez to dobrze się czyta i ona jest adresowana do odbiorcy w różnym wieku. Ale są też takie rozdziały, które naprawdę ym, trafią do młodego czytelnika, szczególnie takiego, który już gdzieś tam na lekcjach historii na przykład poznał trochę informacji o starożytnym Egipcie i chciałby dowiedzieć się czegoś więcej. Ja myślę, że ta książka na sam początek właśnie takiej przygody jest po prostu świetna. To tutaj bardzo dużo informacji jest takich, które rozbudzą naszą ciekawość. I to rów-, i to nie, bez względu na wiek, bo ja właśnie mi tego brakowało w tej książce.
Ale mówię to z perspektywy czytelnika już, który przeczytał mnóstwo książek o Egipcie i można powiedzieć, że jest takim freakiem trochę, nawet może nie trochę. Brakowało mi w tej książce przypisów, odnośników, źródeł. To, to jest taki z mojego punktu widzenia minus. Drugi minus to za to, że niektóre zdjęcia nie odnoszą się do tej epoki, w której się znajdujemy, jako ten przybysz, co jest takie trochę mylące, ponieważ mm, nie wyobrażam sobie, jeżeli byśmy czytali książkę o Piastach, gdzie fotografie znajdowałyby się w niej na przykład z dwudziestolecia międzywojennego. A więc to jest dla mnie taki dysonans. I tak samo ze źródłami, czasami nie, nie ze źródłami, tylko z cytatami, że niektóre cytaty na potwierdzenie słów pisanych przez autorkę odnoszą się do innej epoki. No jak wiemy, Egipt, kultura Egiptu, jego historia trwała kilka tysięcy lat, więc ja zdaję sobie sprawę z tego, że znalezienie takiego jednego idealnego momentu, który zawierałby wszystkie źródła, zdjęcia, zabytków i, i cytaty, byłoby bardzo ciężkie. Natomiast tak sobie myślę, że więcej znalazłaby, opisując tego przeciętnego Egipcjanina w dziewiętnastej dynastii, gdzie tam za panowania Ramzesa drugiego i kolejnych Ramzesów naprawdę byłoby więcej źródeł, zarówno pisanych, jak i takich zabytków. No ale ja nie jestem autorką tej książki. Autorką jest pani Charlotte Booth i to ona sobie tak wymyśliła, że umiejscowiła tego naszego wyimaginowanego przybysza w tym konkretnym miejscu w czasie, więc po prostu no, przyjęłam to, że tak jest i tak, tak ta książka jest skonstruowana. Także to jest taki mój zarzut odnośnie tych źródeł. Poza tym w zasadzie nie mam się do, do czego przyczepić. Ostatnie zdanie tej książki brzmi: cena zależy od tego, jak popularny jest dany towar, a także od tego, jak bardzo ktoś chce coś sprzedać lub jak bardzo chce coś kupić. Koniec. I mi zabrakło takiego posłowia, co musiała podbudować trochę fikcją literacką, a co było naprawdę y, rzetelną prawdą historyczną w oparciu o źródła. Niemniej jednak książkę Wam bardzo polecam. Ona się wyróżnia właśnie bardzo tym, że jest niekonwencjonalna i opisuje Egipt z takiej y, nieoczywistej strony. I była to dla mnie wspaniała podróż w czasie, na którą mam nadzieję też Was y, zachęciłam. No i to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!